Kochani, rok dwa tysiące dwudziesty jest dla nas rokiem wyjątkowym, czasem wyjątkowym i święta są dla nas wyjątkowe, ponieważ jest pandemia. Dlatego ciśnie mi się na usta słowa życzę Wam dużo zdrówka, zdrowia, zdróweczka, wszystkie odmiany tego słowa, a żebyście w zdrowiu przeżyli ten do końca i następny dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Życzę Wam ciepła rodzinnego, szczęścia, a żeby te święta były spokojne, a żeby były w duchu czytania, śpiewania kolęd oraz czytania bajek dla dzieci i wnuków. Także z okazji Nowego Roku życzę Wam wszystkiego najlepszego, błogosławieństwa Bożego i wszystkiego, o czym marzycie, aby rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rokiem bez pandemii, był rokiem dla nas weselszym, spokojniejszym.